Festyn z okazji Dnia Dziecka odbył się również na terenie autokomisu Dudki 11.
Zostało przygotowana tak wystawa starych samochodów, jak oczywiście w tamtym roku. Kutnowskie klasyki nas nie zawiodły. Mamy trochę nowości, czyli nowe Camaro, Wranglera, kilka motocykli turystycznych, przeprawowych. Mamy oczywiście dla dzieci kolorowanki, mamy animacje, zabawy, tak, mamy widać samochody sportowe też, Mitsubishi Lancer i Colin McRae, Forda Colina McRae. No, różnego rodzaju animacje, zabawy, tak, przede wszystkim chcemy, żeby tutaj dzieciaki czuły się u nas bezpiecznie, żeby zobaczyły, że nie tylko motoryzacja nas kręci, ale również pomaganie innym, tak.
To już nie pierwsza taka właśnie impreza przez Państwa tutaj organizowana.
Tak, nie pierwsza. Staramy się co roku, jest to chyba czwarta z rzędu nasza impreza. Powiązana jest również troszkę z naszą dziesięcioleciem naszej firmy. Jesteśmy już tutaj prawie 10 lat, znaczy 10 lat, bo 1 czerwca dokładnie w Dzień Dziecka była otwarta działalność Dudki 11. No i staramy się to wszystko poszerzać i, że tak powiem, dzielić się tym wszystkim, tak?
A co ważne, dzisiaj pogoda dopisała.
Tak, pogoda dopisała, fajnie, wszyscy się śmieją, że gdzie musiałem zamówić to, że tak ładnie jest akurat dzisiaj, tak? No ale widać, Bozia nas wysłuchała i dla tych dzieciaczków właśnie tutaj zrobiła nam, że tak powiem, fajną niespodziankę.
Oprócz pokazu tutaj samochodów, także widzimy, że dla dzieci są przygotowane piłeczki, malowanie twarzy.
Tak, malowanie twarzy, piłeczki, baloniki w kształcie zwierząt, tak. Mamy również psiaki z Felkowego Stryczka i z Dog Trekking Kutno. Harcerze ZHP zbierają pieniążki na te właśnie schroniska, bo trzeba tym naszym psiakom pomóc, bo to są, że tak powiem, zwierzęta, które no niestety nie potrafią mówić, a pomocy naszej potrzebują, a dają od siebie bardzo wiele.
Punktem kulminacyjnym w tym wyjątkowym dniu było odsłonięcie auta. Samochód został wyprodukowany w fabryce samochodów osobowych Syrena w Kutnie.
To jest prototyp, także wszyscy chodźcie tutaj bliżej tego auta. Zapraszam serdecznie. No i odkrywamy.
Proszę Państwa, to jest prototyp, oczywiście wiecie już, naszej kutnowskiej kultowej syreny. Wznowienie produkcji. To są tylko prototypy, więc proszę nie czepiać się jakichś niedociągnięć, bo naprawdę sztab ludzi nad tym pracuje, żeby to wszystko było w jak najlepszym wykonaniu. Naprawdę starają się tutaj, że tak powiem, wskrzesić legendę.